2 złote, 1924 rok, moneta wybita w Filadelfii ze znakomitą ceną NGC MS62+. Tylko że w tym przypadku, proszę Państwa, mamy do czynienia z monetą ekstremalnie rzadką, bardzo rzadką próbą międzywojenną. Jest to, proszę Państwa, dwuzłotówka 1924 wbita w mennicy Filadelfii, ale wybita jako nieodwrotka. To jest, proszę Państwa, drugie notowanie takiej monety. Pierwszy egzemplarz był oferowany bodajże 2 lata temu na platformie OneBid. Tam był egzemplarz już w znacznie słabszym stanie zachowania. Tu mamy egzemplarz absolutnie menniczy, niepoprawnie co prawda opisany, graderzy nie zauważyli tej anomalii, że tu mamy odwrotkę, ale wybitą jako nieodwrotkę. Także bezdyskusyjnie jest to oczywiście bardzo rzadka próba. Według katalogu Janusza Parchimowicza na ostatnie wydanie tam mamy nakład wymieniony 100 egzemplarzy, ale po konsultacjach z osobą, która specjalizuje się w próbach międzywojennych, raczej tutaj nakład jest nieznany i możemy tutaj spodziewać się nakładu rzędu kilku egzemplarzy. Także naprawdę moneta bardzo, ale to bardzo rzadka i oczywiście stan zachowania absolutnie menniczy. Tutaj ładny, przyjemny zegarowy połysk. Mennicza moneta, bardzo rzadka, bardzo rzadka próba. Także polecamy Państwa uwadze.